Po ostatnich trzech dniach orki w górach. Dzisiaj jest co?
Dzień spalenizny.
Dzisiaj jest plażowanie na leżaczku. Panowie z tyłu pompują słupisko. A my jesteśmy nad Jeziorem Czorsztyńskim, tylko tak z grubsza wam pokażę, żeby tam za dużo nie ludzi. Leżaczki, parasole wzięliśmy sobie. Położyliśmy się najpierw na trawce, ale po wczorajszym spacerku i, i spaleniu się uciekliśmy do cienia pod, pod leżaczki. Znaczy pod parasol. <laughs> I z leżaczkami najważniejsze, że jest parasol.
Tak się zaczynają wakacje.
Chyba się kończą.
Chyba koń kończą.
<laughs> Pomału się kończą. Jeszcze jutro mamy cały dzień i już wyjeżdżamy po dwana...
E, oj, rzęsa ci spadła.
Ojej. dwanaście dni łatwiejszych, trudniejszych. Kończy się pomału. Ale jeszcze mamy dzisiaj cały dzień, jutro cały dzień i środa, więc nie narzekamy. Dobra, teraz rzucamy do Filipa. Uwaga! Płyniemy sobie z widoczkiem na zamek. Nie wiem, czy widzicie, bo tu zbliżenia nie zrobię. Ale płyniemy sobie z widokiem na jeden zamek z tyłu i tam płyniemy do drugiego. Znaczy nie, nie płyniemy tam. <laughs> Nie, nie płyniemy. Nie, ja nie płynę. Ech.
Nie, mama, zobaczysz, tam jest ładne niebo.
Nie chodzi o niebo, chodzi o falę. Ja nie chcę, ja, ja, ja nie chcę tu wpaść do wody. To ja bym bardzo prosiła tam. Bo ja już chcę, dobra, ja już chcę z powrotem, ja już nie chcę.
Ale tam są kamienie.
Ten zamek, jak mieliście okazję w poprzednim, <laughs> zobaczymy się, okaże się, czy w odcinku, czy <clears throat> jak to połączymy ten wyjazd. Bo były dni, w którym więcej nagrywaliśmy, były dni, w których mniej nagrywaliśmy. W każdym bądź razie mm, w którymś z odcinków widzieliście już ten zamek.
Po ciężkim pływaniu. <laughs> Aj, nogi mi spadły. Ała. O, super. Dziś zabieramy Was w jedno z najbardziej malowniczych miejsc w Polsce. Na spływ przełomem Dunajca. Siedzimy na drewnianej tratwie, którą flisacy sterują tylko za pomocą długich żerdzi. Wokół nas majestatyczne szczyty Pienin, niektóre sięgające nawet trzystu metrów ponad taflę rzeki. A Dunajec wije się tu jak srebrna wstążka. Raz łagodny i spokojny, raz przyspiesza i kręci nas w naturalnym zakolu. Cała trasa ma około osiemnastu kilometrów i trwa mniej więcej dwie godziny. Ale nikt się tu nie spieszy. To czas na podziwianie przyrody i wsłuchanie się w opowieści flisaków. Wiedzieliście, że spływy odbywają się tu od ponad dwustu lat? To prawdziwa tradycja przekazywana z pokolenia na pokolenie. Rzeka jest granicą między Polską a Słowacją, więc podczas spływu właściwie płyniemy dwoma krajami na raz. Co chwilę odkrywamy kolejne cuda, Trzy Korony, Sokolicę z legendarną sosną, a na zboczach czasem można wypatrzeć kozicę albo usłyszeć echo odbijające się od skalnych ścian. Rzeka płynie tu krętym szlakiem, tworząc widok jak z baśni i właśnie o baśniach i legendach słów kilka. Jedna z nich opowiada o słynnym zbójnickim harcowniku Janosiku. Podobno w tym miejscu, gdy uciekał przed strażnikami, skoczył przez sam Dunajec. Z jednej skalnej półki na drugą i uciekł, zostając bohaterem ludowych opowieści. Czy to prawda? Kto wie. Ale patrząc na te strome ściany i rwący nurt rzeki, łatwo poczuć dreszczyk emocji i uwierzyć, że Pieniny zawsze były krainą odważnych ludzi i niezwykłych historii.
Jeśli marzycie o chwili oddechu, oderwaniu się od codzienności i kontakcie z naturą, to miejsce jest idealne. Spływ Dunajcem to nie tylko atrakcja turystyczna, ale też podróż w czasie, do świata, w którym człowiek i natura współgrają od wieków. A teraz wystarczy się rozsiąść, zamknąć oczy na moment i posłuchać, jak szumi rzeka, bo Dunajec najlepiej opowiada swoją historię sam. Dzień ostatni, jutro już powrót. Dzisiaj wyruszamy do Doliny Małej Łąki. Cing, ciang, ciąg. Pamiętacie, co tam było u góry? Wielka Turnia, nie? To, co widać takie tutaj, o tu, Wielka Turnia, a tam jest kawałek Giewontu. Idziemy zobaczyć trochę bliżej i potem będziemy wracać. Ale trochę inną drogą.
Tam u góry, tu, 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 przy drzewie widać Giewont. Tam, tam, o, o, tam.
O ty.
O tu. Widać Giewont, krzyż, głowę śpiącego rycerza i o, a tu nie śpiący rycerz.
A tu, a tu nie, nie śpiący rycerz.
Ba baran.
Nie. Baran. Nie, łoś!
Osioł!
Łoś, osioł.
Osioł.
A, bo jak to jest ze zwierzętami, nie? Że baran idzie z żoną, a łosioł z całą rodziną, więc Rafał jest łosiołem.
A osioł... A rodzina. Było napisane, że przeważnie płasko, nie?
<laughs> Od tamtej strony.
Nie od tej.
To jest przeważnie płasko?
No.
To jest, słuchajcie, według Zuzi przeważnie płasko.
Nie, nie według mnie, według Google'a. Jesteśmy na Przysłopie Miętusim. Nie wiem, co to jest Miętuś. Gdzieś tam jest Miętuś. Tam ta góra ładnie wygląda. A tam idą rodzice gdzieś. A my siedzimy na trawie, bo nie ma miejsca. Dobra woda?
Pięknie widać śpiącego rycerza. Co?
Pada.
I złapało nas na szlaku.
Zaraz mnie trafi szlak turystyczny.
<laughs> K P. Lider swarzęc jest.
Cały mokry.
Cały mokry. My wyleźliśmy w jakąś dolinę. I my idziemy. I jest słonko. Przestało padać.